I nie są firmy oparte w tej chwili o MTBF w taki sposób, że jeżeli dostaną sygnał, że jakaś część, bo jeszcze żeby wyjaśnić, to jest informacja wyprzedzająca o tym, że coś będzie zepsute, tak? I takie systemy są, natomiast powiedzmy, że jakość jeszcze nie jest taka, jak powinna być, chociaż i tak jest dużo lepsza niż człowieka, bo człowiek w żaden sposób nie przewiduje, oprócz okresowych przeglądów zaleconych przez producenta na zasadzie tam smaruj co tyle i zmienia jakieś tam gumki co tyle. Tutaj jesteśmy poziom wyżej, czyli mamy informację, która bierze pod uwagę takty, drgania, specyfikę produktów, ile kilo na przykład przejechało przez konkretną rolkę i po prostu mamy w procentach pokazane prawdopodobieństwo uszkodzenia. Jeżeli na przykład ono przekracza 78, 80 czy 85, bo to jest oczywiście edytowalne z poziomu key usera, no to możemy zlecić wymianę. Nie? Ślad węglowy w Polsce oprócz korporacji, takich spółek, córek nie funkcjonuje.